czternastego lipca dwa tysiące dwudziestego roku. To jest drugi tydzień mojego urlopu. Pierwszy tydzień bardzo szybko zleciał pracowicie na pracach na działce. Drugi tydzień to czas odpoczynku i relaksu. Dzisiaj przed nami sześćset siedemdziesiąt parę kilometrów jazdy. piętnastego lipca dwa tysiące dwudziestego rok. Wielki Szczeliniec czeka. No zawsze zastanawiałem się, jak te skały wiszą, a one na takich kijach popodpierane. Jak to w górach bywa, raz świeci słońce, raz deszcz pada i raz wieje. Niebo w Polsce, niebo w Czechach. Dzisiaj zwiedzanie skalnego miasta. Jesteśmy jakieś trzydzieści pięć kilometrów od Kudowa-Zdrój w Czechach. Wybieramy się na szlak z przewodnikiem. Wiele fajnych informacji już wpłynęło do naszych uszu, i historycznych, i e, geograficznych, także mam nadzieję, że będzie dalej tak fajnie.
Miejsce tutaj to dwadzieścia siedem metrów, bardzo głęboko. I powstało takie właśnie urokliwe jezioro.
osiemnastego lipca dwa tysiące dwudziestego roku. Dzisiaj wybieramy się na Błędne Skały. Widać jest oblężenie na szlaku, bo cały parking zostawiono. Ostatnio jak byliśmy, to nawet w jednej czwartej nie było tego. Także tak. Wczorajszy dzień bardzo fajny. Spędziliśmy w Skalnym Mieście w Czechach. Polecam każdemu, kto będzie, udać się tam. Naprawdę bardzo fajne i przyjemne trasy. A dzisiaj zapraszam Was do zobaczenia Błędnych Skał. Lisia Przełęcz? I trochę pada na koniec drogi. Zobaczcie, jedenaście kilometrów dziewięćdziesiąt dwa metry po górach. Po górach. Mówiła, że nie ma siły, a ja nie nadążam za nią. Coś się porobiło. Zjadła trochę grzybków, jakieś tam rosły z bułką. I to by było tyle tej wycieczki. Dzisiaj trzynaście kilometrów sześćset metrów plus to, co nie włączyłem i utraty sygnału G P S-u. Zegarek nadal wytrzymał prawie pięć godzin pięćdziesiąt osiem minut na baterii. No i niestety koniec urlopu. Jutro niedziela, czas wracać. W poniedziałek brać się do pracy. Tak to bywa. Dzięki Wam, że jesteście. Zapraszam na kolejny odcinek.
I walcie ten czerwony napis i dzwonek, plus coś tam dorzućcie od siebie, od siebie, zostawcie jakiś ślad. Do zobaczenia na trasie już.